Dobra, idziemy najpierw sprawdzić ten lapis, jak z tego się fajnie kopie. Dobra. Co ty tu robisz?
Kopię lapis, bo z tego jest dobry zarobek, panie Gustawie.
Jaką ty masz rangę? Helper Plus.
Helper Plus jeszcze.
Wiesz, co to oznacza? Wracaj do roboty, już.
Nie, no tych.
Dobra, także tak jak widzicie, jestem już na serwerze, na trybie Box PvP. Tym hologramem jeszcze się nie przejmujcie w tym odcinku, ponieważ jest on nagrywany dzień przed startem tak naprawdę tego eventu wakacyjnego. Także jak wy już będziecie tutaj wbijać na serwer, to zamiast tego wkrótce będziecie mieli ukośnik event. No jak wpiszecie sobie taki event, do którego jeszcze nie ma permisji, a będzie dopiero 3 sierpnia, czyli jutro, będziecie mogli sobie tutaj podpatrzeć wszystkie informacje o evencie. No i macie tutaj teleportacja, kliknij lewy przycisk myszy, żeby teleportować się na strefę eventową. Macie tutaj informacje, czyli od kiedy do kiedy trwa event. Tutaj jest wpisane 2 sierpnia. Chodzi tutaj tylko o datę mojego skończenia robienia tego eventu tak naprawdę, a rozpocznie się on, tak jak mówiłem, jutro, czyli 3 sierpnia. Kończy się 1 września. No i w item shopie z kodem wakacje otrzymacie minus 20% na dowolną rangę na trybie Box PvP, także serdecznie Wam polecam, jeśli chcecie wesprzeć mój serwer, to serdecznie polecam zobaczyć sobie rangi po przecenie. No, dalej tutaj mamy boss eventowy, drop z bossa, proszek Hinokaibutsu to jest item eventowy. Tutaj 4 sztuki mogą nam wypaść. Serce Hinokaibutsu to też jest item eventowy. Tutaj jedna sztuka akurat, no bo serce. Dalej token samuraja i tu 8 sztuk może wam wypaść. No i legendarny klucz albo 5000 dolców, to też jest przewidziana tutaj nagroda. Czyli macie tak naprawdę 5 nagród, które mogą wam wypaść, a właśnie z bossa wypada 5, ale losowych nagród. Czyli może być taka sytuacja, w której będziecie mieli na przykład 8 sztuk proszku Hinokaibutsu, nie wiem, 2 sztuki serca Hinokaibutsu, no i na przykład tylko jeszcze 8 tokenów samuraja, bo to jest jako 5 po prostu nagród. Ale może też być właśnie taka sytuacja, że wam dropnie wszystko, co jest tutaj wypisane, co by było, myślę, najlepsze. No i o tym możecie się przekonać tutaj po teleportacji na strefę eventową. To możemy wybrać się na kopanie lapisu. No on naprawdę bardzo sporo nam daje. Ja tu na chwilę sobie swoje itemki przesunę i pokażę wam, ile pieniędzy można z czegoś takiego zarobić. Kilof szóstka, dobra, to tak. Wezmę sobie ten kilof szóstkę, żebyście widzieli tutaj, jak to dropi z takiego kilofa bez fortunki. Także macie tutaj szóstkę, czyli po prostu kopię blok na hita, ale nie ma fortuny.
No i patrzcie, jak z tego leci. No macie już 5, 6, 7, 8, 9, 10 dolców. Jest to naprawdę no, najlepszy sposób na zarobek, ale jest on tylko dostępny na tej strefie eventowej podczas tego eventu wakacyjnego przez jeden miesiąc. Także macie miesiąc na zdobycie ogromnej ilości dolarków serwerowych. Tutaj widzicie, jak to leci, no to jest po prostu niesamowite. Jeśli macie jeszcze, kurczę, tutaj kill-off z fortuną, to tym bardziej, patrzcie, to leci mega szybko. Już mam sadzonkę praktycznie, także będzie tak to lecieć i możecie tak właśnie sobie tutaj nadrobić dolarki w ten sposób tutaj na strefie. Oczywiście no, minusem tej strefy jest to, że jest tu strefa PvP, także no, będziecie musieli się przygotować do walki opcjonalnej z innymi graczami, także nie będziecie tu sami. I to jest jedyny tutaj taki minus. Dobra, jestem też tutaj przy generatorze węgla, także jak go sobie kopiemy, no to jest klasyczny taki generator. Niby najgorsza ruda i najlepsza ruda tak naprawdę, bo lapis najlepszy, węgiel najgorszy, jak chodzi o zarobek, ale za to z węgla dropią wam tutaj tokeny samuraja. No na strefie PvP zwykłej, nie-eventowej jest tylko jedna duża, taka właśnie, duży taki generator, jedno miejsce spawnu i tylko jedno miejsce, w którym możecie zdobywać właśnie z węgla te tokeny. No a tutaj to macie dwa takie generatory, także też jest urozmaicenie. Cztery generatory lapisu, no i dwa generatory węgla. No a ostatnia rzecz, którą możecie tutaj spotkać jeszcze, to na tej płycie kamiennej respi się codziennie boss. Jeszcze muszę przemyśleć, co ile będę go respił i ile razy będzie tutaj respiony, ale możecie się spodziewać, że raz w dniu przynajmniej będzie się pojawiał tutaj ten fajny bossik, z którego będzie wypadało wam naprawdę sporo fajnych itemków, nie tylko eventowych, ale też takich przydatnych i dość drogocennych. Dobra, także pokażę wam jeszcze tylko nagranie, jakie tutaj zrobiliśmy z Foxelerem jeszcze jakiś czas temu z walki z tym bossem. Macie je teraz na ekranie i zobaczcie, jak to wygląda. O dobra, spada, spada! Tylko żeby nam drzewa nie podpalił skubany.
Ja koks, a nie, jednak nie.
Nie, nie ma co, nie ma co.
Chciałem z tego, z Prefire zanieść. Dobra, zjem sobie, mnie denerwuje ten ogień.
Pa. No, a wiesz, co z niego dropi?
No.
Proszek Hinokaibutsu powoduje, że możesz spowolnić graczy wokół, a z kolei serce Hinokaibutsu to jest odporność na ogień na 30 sekund.
Nice.
Co się bardzo przyda do PvP. No i mamy go, brawo.
S.
Ładnie, Foxeler, ładnie. Okej, i to tak naprawdę wszystko na tym evencie. Myślę, że całkiem fajnie możecie sobie tutaj zarobić. Może jakieś streamy zrobię z tego eventu, jest taka szansa.
Naprawdę fajna opcja na zarobek z lapisu. Macie też węgiel, z którego tokeny samuraja, tak jak mówiłem, dropią, co też jest bardzo fajną opcją dla Was teraz na event. No i jeszcze oczywiście ten boss, z którego są bardzo OP itemki. No ale również po prostu możecie się tu klepać z graczami. Jest całkiem fajny klimat, myślę. Mapka bardzo ładnie wygląda, także polecam Wam serdecznie wbić na kameleonmc.pl na tryb BOXPVP od 3 sierpnia do 1 września będzie event wakacyjny. Także życzę Wam miłej gierki, trzymajcie się i do następnego.